Witam serdecznie w moim filmiku FIFA 19 Pipa 2023. Witam serdecznie, że pod filmikiem mi tu pojawiła się równa liczba widzowie, równa liczba 99 łapek w górę. I największy na za. Не будем забывать о том, что сегодня Лиги Европы в главный клуб Старого Света на следующий год. Давай, на тебя. Работает с мячом всех Гол! И это с чувами-то Patrzcie na kontra! Jaki był piękny gol! Legion la! na na, na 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 Jasper! Dobry jest każdy mnie!